Siemanko Wandale, Traxxas u mnie na kanale. A to się nieczęsto zdarza, żeby takie coś wjeżdżało tutaj na parkiet. A tak na serio to co dzisiaj na moim parkiecie zadęsi ten oto Traxxas Maxx, czyli tak zwany Minimax, czy tam Mini X-Max, czy zwał jak zwał, w każdym razie taki młodszy brat flagowego okrętu Traxxasa, czyli X-Maxa, i powiem Wam, że no jest petarda. Trafił mi się taki kąsek, taki smaczny kąsek, że po prostu masakra. Powiem Wam, że jestem bardzo mile zaskoczony tym sprzętem, tym jak to wygląda. Trochę z tym sobie poobcowałem, ale przede wszystkim dzięki Darku 3, bo od niego właśnie przyjechał do mnie ten sprzęcik i on nie jest znowu taki aż zwykły, bo to nie jest właśnie taki seryjny, typowo wyjęty z pudła sprzęt, tylko troszkę w nim takich smaczków siedzi i te smaczki sprawiają między innymi, że on jest taki fajniutki. Trochę będę nim tutaj operował i trochę o nim poopowiadam i przedstawię Wam takie moje pierwsze wrażenia po parunastu minutach obcowania z tym sprzętem. Jak czas pozwoli, wrzucę jeszcze pakiet do środka, pokażę Wam, jak palą LEDy, bo tak, tutaj jest to taka limitowana wersja na LEDach. Z przodu palą na biało, z tyłu palą na czerwono. A nie wiem, czy widzicie, że on nie dość, że siedzi szeroko, bo ten sprzęcik ma założony ten taki wide kit, czyli chyba Max Wide Kit to się nazywa dokładnie, czyli taki poszerzający jego rozstaw kół. Tam jest sporo elementów, tam wahacze, wiadomo, jakieś półosie, tam takie rzeczy widziałem, ale między innymi też są dwie sprężyny, które wrzuca się na tył, a te tylne standardowo bierze się i wsadza na przód. Tam są też rekomendacje do zalania amorów, chyba tylnych z 30, zmienić z 30 WT na 50 bodajże, ale tak mówię z głowy. Wydaje mi się, że coś takiego na tej ulotce wyczytałem. Także no, mamy tego wide kita, przez to sprzęt siedzi szerzej, jest mniej wywrotny, a użytkownicy Maxów Mówią, że jest to bardzo fajny, bardzo przydatny upgrade, także tym bardziej się cieszę. No i nie wiem, czy widzicie, że to, no wasze wprawne oczy na pewno już wychwyciły, że to są Proliny Badlandsy, co mnie bardzo cieszy, bo jak zapewne wielu z Was wie, Badlandsy to są takie moje ulubione koła, po prostu je uwielbiam. Mógłbym je pakować do każdego sprzętu, byleby rozmiarem pasowały. Zresztą zobaczcie, podobają mi się na przykład <laughs> koła w Outcastie i one też, no co, no troszkę podobne jakby bieżnik mają, nie? Te backflipy tam do tych Badlandsów. Rzadsza kostka, ale gdzieś tam taki pattern podobny. Standardowe koła, bo też standardowe koła dostałem w zestawie. Są takie bardziej na większym balonie, takie bardziej płaskie, mniej taki agresywny bieżnik, zdecydowanie mniej przyczepności to ma niż takie Badlandsy. I jeżeli chodzi o średnicę, no to są też troszkę, no może tego tak nie widać, musicie mi uwierzyć na słowo, są trochę mniejsze. Będzie to widać jakoś? O, tu może to widać o tyle mniej więcej. Są trochę mniejsze. No mniej ciekawe jak dla mnie. Te Badlandsy wyglądają lepiej. Jeżeli chodzi o takie nudne sprawy, nic ciekawego. To jest taka apka, która musi wylecieć szybko. Wiem, że wielu z Was ją lubi. Ja akurat nie lubię. W skrócie. No i co? Zobaczmy sobie, jak ten sprzęt wygląda z każdej strony. To malowanie mi się podoba. Fajną ma taką, no podobne jest do X-Maxa, fajną ma taką dynamiczną tą sylwetkę. Nawet jak stoi, to jedzie. Tutaj zwraca uwagę na dachu, przynajmniej moją, ten taki, jak to nazwać, taki skid plate, takie tworzywo, które ma na siebie przyjąć ślizgi, uderzenia, zanim zrobi to sama buda. Podobnie tutaj mamy takie wzmocnienie. Myślę, że to nie jest głupie, że to może tutaj się być przydatne, dawać radę. Następnie z tyłu, no tutaj mamy ten pasek LEDowy i mamy wheelie bara, który jest bardzo miękki. Zresztą no, Traxxas słynie z tych takich dobrej jakości, miękkich, elastycznych tworzyw, tak zwanych plastików. No to tutaj się tego jakby jak najbardziej spodziewam, że one takie tutaj będą. No wystają te aluminiowe pomarańczowe amortyzatory, fajnie to wygląda.
No i co tutaj? Tutaj progi, też ta buda sobie wchodzi do środka, nie będzie tutaj latać. Takie fajne elementy. Mniej fajnym elementem, ale nie słyszałem, żeby ktoś na to narzekał, są takie tutaj te takie plastikowe wkładki, że tak powiem. Fajnie, cieszyłbym się, jak to by były normalne, prawilne takie heksy 17. Nie wiem, czy są takie upgrade'y. Nie wiem, może to nie jest potrzebne, ale no, jak się człowiek przyzwyczai do tych nakrętek 17, to już trudno potem zaakceptować takie popierdółki małe, jak tu, no są takie wkładki, są. Jeżeli działa, no to ok. Ja zmieniałem sobie akurat, znaczy zakładałem te koła, więc wiem, że heksy są plastikowe, czy tam z tworzywa. Fajnie jakby były aluminiowe, ale jeżeli działają, robią robotę, a spodziewam się po Traxxasie, że może tak być, to dlaczego nie? Z przodu jeszcze raz tutaj taki zderzak fajnie wkomponowany, ten pasek LEDowy. Tutaj powiem tak, ja wiem, że te sprzęty są wytrzymałe. Wiem, że Maxy po prostu są ultra wytrzymałe. To jest taki trochę zminiaturyzowany X-Max, jeżeli chodzi o konstrukcję, ale to tutaj tak jak się z tym obcuje, to wcale takiego wrażenia jakiejś masywności, jakiejś super elastyczności nie sprawia. Ja mówię tylko o wrażeniu. O, zobaczmy sobie, jak to wygląda tutaj pod spodem, podwozie, wszystko w tworzywie. Kurczę, wiecie co? Ja nie wiem, ale mnie się wydaje, że on chyba nie ma, no teraz nie chwycę, ja nie wiem, czy on ma centralny dyfer, chyba go nie ma, nie wiem, czy ma slipper clutcha. Spróbuję tak, sorry. No nie, wrażenie jakby nie miał, podejrzewam, że nie ma i ma pewnie jakiś tam slipper clutch, ale nie jestem pewien, muszę to sprawdzić. Fajnie by było, jakby miał.
No i proszę, okazuje się, że Maxik ma centralny dyferencjał. Zajrzałem do instrukcji, to mi nie dawało spokoju. No i widzimy tutaj, tu przychodzi najpierw atak, odbiór, następnie, tak to czytam, przeniesienie z tej mniejszej zębatki na ten właśnie, że centralny dyfer, tylko że on jest tak umiejscowiony, że no nie jest na środku, tylko jest tuż przed tylną osią. Chyba podobnie w Hosie teraz też wydaje mi się zrobili, ale głowy nie dam, bo coś tam o Hosie sobie oglądałem. Wydaje mi się, że jest podobne rozwiązanie. I następnie, no i tutaj mamy napisane, tak, że mamy Center Differential Assembly, czyli no jak byk jest centralny dyferencjał, także bardzo, bardzo fajnie.
No i co? Zdejmę budę, a to jest znowu coś, uważam, no bardzo, bardzo fajnego, że nie ma klipsów, jest tylko robimy cyk.
Cyk. No i wysuwamy tą budę. I już zdjęta buda. Przy okazji, jak ją chwyciłem, to zauważyłem, że ona jest taka cięższa niż bym się spodziewał i ona jest tutaj zabezpieczona, wzmocniona takim klejem, jakąś taką powiedzmy gumą w płynie. Bardzo to jest elastyczne, no ale dosyć dużo wagi dodało tak na czuja do tej budy. No, zobaczymy, jak to się będzie sprawować. No i mamy tutaj na wierzchu teraz podwozie. Widzimy, że to jest <laughs> taka niecka, że tak powiem, podobnie jak w X-Maxie. I od razu rzuca się w oczy, że tutaj nie ma takiego mocowania, którego można by się spodziewać na pakiety. I mamy tutaj logo Hot Racing, czyli to jest taki powiedzmy tuningowy, taki upgrade'owy element, fajnie zapinany na rzep. Tutaj spokojnie wchodzi, zaraz Wam pokażę. Spokojnie wchodzi pakiet Hardcase 4S Jensa 6750, także bardzo fajna sprawa. Natomiast tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o serducho, to tutaj i o sterowanie tym serduchem, to jest fajny zestaw, bo tutaj trafił się już wstawiony Hobbywing Max 8. To jest 4274 wymiar silnika i z takim przepotężnym, zasilanym na 12 V jest zainstalowana przetwornica wentylatorem. Jak się to odpali, to dmucha, że normalnie muchy wciąga dosłownie. I co mamy tutaj? Fajnie zaizolowane przewody, fajnie to wszystko wygląda, porządne wtyki, XT90, nie żadne te tam takie pseudo, no nieważne. Dobra, nic nie będę mówił. Mamy tutaj takie nietypowe coś, wielkie serwo w nie za dużym sprzęcie, a duże serwo takie jak w X-Maxie. Natomiast już się dowiedziałem od Darka, że można zainstalować sobie standardowe serwo i zastosować taki adapter. Regiel ma chyba, wracając na chwilę do regla, bo to jest 2200 kV, no to jest tutaj naprawdę coś, to jest naprawdę coś fajnego. On operuje na 4S <laughs> albo nawet na 6S, także jeżeli tutaj jakieś 6S wejdzie, to można to tutaj w tym momencie wstawić z tym combo, które tu jest wstawione. Chyba 150 amper, zaraz sobie zobaczę, bo to combo mam tutaj pod ręką. Mam tutaj pod ręką informację. No, zobaczmy.
Tutaj mamy informację, co tu można sobie poustawiać. B6 lub 7,4 V może podać. Tutaj standardowe ustawienia. Do 6S. No spoko, szkoda, że nie można ustawić na konkretne napięcie LiPo. To jest dla mnie zaskoczenie. No ale okej, zobaczmy sobie tylko, gdzie tu są jego parametry. O, tu mamy. Tu mamy tak, 150 amper i 950 szczytowy. Także spoko. My mamy 2200. Tutaj 6S dla poniżej 2400 kV ogarnia, także według mnie ogarnia elegancko. No nie wiem, czy to nie będzie przesada. Oczywiście najpierw zapakuję 4S, to generalnie ten sprzęt jest pod 4S przewidziany, także to już myślę będzie całkiem dużo. On nie jest jakiś ciężki, no też taki lekki, znowu też jakiś tam lekki, znowu też nie jest. Bardzo fajnie zawias tył sztywniej zalany, przód trochę rzadziej. No myślę, że będzie fajnie szedł na koło. Co tu jeszcze mamy? O czym tu jeszcze warto powiedzieć? Może troszeczkę go zobaczyć w takich detalach. No, dużo tworzywa tu jest. Dużo tworzywa, aluminiowe amortyzatory, ale nie jestem pewien teraz tutaj, czy... Czekajcie chwilę, czy one są... Te góry są z tworzywa, czy z aluminium? Nie jestem pewien. Chyba z tworzywa, ale nie jestem pewien. No dobra. To tyle tak tytułem wstępu. Na pewno możecie się spodziewać, że polatam tym sprzętem. Założę teraz budę i powiem Wam jeszcze tylko o tym, że on ma bardzo fajne, uważam, że on ma bardzo fajne gabaryty. Jest to taka jakby skala, bym powiedział, wrażeniowo 1,9, bo to jest, ten sprzęt jest dużo większy od takich dziesiątek, jak dla mnie, a niewiele mniejszy od ósemki, czy powiedzmy, nie wiem, od na przykład takiego Outcasta 6S, to wydaje mi się, że to jest niewiele mniejsze. No warto by zostawić tak 1 do 1, żeby mieć pewność, ale w każdym razie tak w odosobnieniu, że tak powiem, jako po prostu ten sprzęt nie w porównaniu z żadnym innym, Uważam, że ma fajne, fajne gabaryty. Myślę, że naprawdę, naprawdę może być to, kurde, fajna maszyna, udany sprzęcik. Szczególnie w takim zestawie, jak tutaj mamy. Dobra, załaduję ten pakiet jeszcze, co? No dobra, tak jak widzicie, czteresik tu wjeżdża miodzio. Włączę, bo nie włączyłem tutaj go. Czekajcie chwilę. O, już słychać, jak dmucha od razu. Fajnie chodzi ten wentylator. Odpalamy maszynę. Przytrzymam go. Aha, już LEDy. Już LEDy z przodu. Już LEDy z tyłu. Fajna, fajna sprawa. I co, żyje? Żyje. No dobra, założę mu tą budę, co? Żebyśmy mogli na niego zerknąć w całej okazałości. No i tak to, pany, wygląda. Serwo jest, no, skręca. Mistrzem szybkości nie jest, ale tego też się nie spodziewałem. No, cichutko chodzi. No, dawaj, masz wsteczny? Masz wsteczny. No. Chcę wam pokazać, o, jak wygląda. No to się, o, jak wygląda z tyłu. No i co? Podobać się? No powiem wam, że mnie się bardzo podobać. No, photoshooting? No kurde, jest kozak sprzęcik. Dajcie znać, co sądzicie o takim oto Maxie. No nie spodziewałem się, naprawdę jestem mile zaskoczony. No dla mnie dużą robotę robią te koła, ale też, kurde, podoba mi się to malowanie, podobają mi się te kolory. No, naprawdę. Jestem bardzo zadowolony. I tym optymistycznym akcentem na dzisiaj już kończę. Wy się trzymajcie. Pozdrówka. I trzeba będzie go odpalić, nie? Polatać trochę. Trzeba jeździć.